Siemka, tu Zinka. W drugim odcinku Zinzi, <laughs> wtedy była DS, teraz Zinka na zakupach. To jest chyba drugi. Przyszła mi paczka z Allegro, którą zamówiłam chyba tydzień temu. I w niej było 13 piórek z Pet Shop plus akcesoria. Może zacznę od tych pudełeczek. No, przesunę się. Okej, żeby było lepiej widać. To jest pudełeczko Little Pet Shop, takie różowe. W nim są te takie małe drobiazgi typu szalik, nauszniki, suszarka, jedzonko, <laughs> szczotka. To jest herbatka. Zbliżę ją bardziej, bo nie wiem, czy widać. Herbatka, filiżanka, tak? Zielona chyba. To jest do takiej fretki dziwnej. Ona jest chyba ze starej edycji, tak mi się wydaje. Bo ona jest taka strasznie duże ciałko, a mała główka. I to jest dziwne. To jest obroża. Kokardka, wiecie, ją się tak zaczepia na gumkę. Na Pet Shopa. Orzeszki. Czy widzicie te orzeszki? Okej. I tester takie serduszko do jedzenia. Dobra. Wkładam tutaj to wszystko z powrotem, żeby mi się to nie pogubiło pierwszego dnia, jak to dostałam. Zaczęłam od pudełeczek. To wezmę też drugie. W drugim pudełeczku pokażę okładkę z pieskiem. To z kotkiem, a to z pieskiem. Nie wiem, może słyszycie telewizor albo jakieś dźwięki tam odgłosy. Nie jestem pewna, ale nie zwróćcie uwagi. Tutaj jest masę naklejek. Prawie każda inna. To i nie wiem, jakiś bonus, bo żadnych naklejek nie zamawiałam. Może tak po prostu za to, że no miło jest. Dał mi te dwa pudełeczka. Z pudełeczkiem na te takie małe akcesoria to się nie dziwię, bo mogłem się w paczce pogubić. Okej, ognisko. Przyda się do teren, zrobimy coś z ogniskiem, wykorzystamy to. Nie wiem, do czego to by mogło być. Nie wiem, jak las by się robiło, to może to by się przydało. Nie wiem.
Ja to mam na kolanach pudełko. Dwa takie same domki. Nie wiem, mój brat twierdzi, żebym nie oddawała nikomu, ani nie sprzedawała czy coś, bo może mi się przydać. Ja nie wiem w ogóle, po co mi jeden by się przydał, skoro one takie małe, tak? Jeju, ale by mi poleciało. Wszystko mi się wywierstwo. W opisie dam link do tego, co ja zamawiałam, ale to i tak aukcja skończona, to było używane wszystko. To jest gorąca czekolada, rondelek z gorącą czekoladą. Będę mogła udawać, że nalewam do tej filiżanki gorącą czekoladę. I zastanawiam się, piszcie w komentarzach, to jest stół czy siedzenie dla pet shopa? Nie wiem, wygląda jak stół, a zarazem siedzenie. Piszcie, jakby co. Będę czekać na komentarze i to wszystko. Teraz dwa takie same pieski. Dalej, <laughs> trochę je postawię. One mają tutaj włosy, takie prawdziwe. Słabo je widać, bo są czarne. Mają różowe magnesiki, oba. W ogóle wszystkie pet shopy, które zamówiłam, wydaje mi się, że mają magnesy. Dobra, to pokażę dwa inne ptaszki. No i patrzcie. One też mają magnesy. Tylko tył pokażę. Coś podwójnego. Te dwa chomiki. Okej. I one też mają magnesy. Różowe. Z tych podwójnych chyba wszystko. Nie, jeszcze te dwa kotki. Mam już dwa kotki z tej serii. Co dostałam te Sarę i Saszę, co dostałam do rodziny. Planowałam, żeby one się nazywały... Jak to było? Jessica i Jessie, o! Ale jeszcze myślę nad imionami. A to przy okazji to Brooklyn, Brooklyn. Nie wymyśliłam jeszcze do wszystkich imion. Dalej. Wiewiórka. Ona ma ten taki plastikowy ogon, nieprawdziwy. I ona też ma magnes. Chyba wszystkie mają, tak mi się wydaje. Nagrywam 5 minut już. Bulldog. Chyba bulldog. I on też ma magnes. <laughs> Chyba mi powysłała wszystkie z magnesem. I to jest ta dziwna fretka. Zobaczcie. Jaka mała główka. Strasznie. I ona też ma magnes. Rzecz jasna, jakby inaczej. Dobra, zostały mi jeszcze dwa pet shopy. Do 8 minut się wyrobię. On ma dziwne czerwone oczy. Ja się go boję. Tak. Oj, on też ma magnes.
Kto oglądał Rockstar? Pewnie połowa z was, nie wiem. No i tam był ten bulldog i on to był ten taki, co tworzył tą niby modę jakąś tam, nie? Okej, dalej. Nie, nie dalej, to już wszystko. O! I on też ma magnes. I tak, opowiem jeszcze, za ile to wszystko kupiłam. Chcę się tylko pokazać. To wszystko kupiłam za 25 zł i 50 groszy. Tak, nie jest aż tak dużo. Ale mało też nie jest. Chociaż tak dużo nie jest. I ja to dostałam tak na Dzień Dziecka, taki wcześniejszy prezent. Aukcja kończyła się chyba 14 kwietnia. I dlatego mama kupiła wcześniej, bo by nie zdążyła. Czekajcie, zaraz sprawdzę dokładnie, którego się kończyła. Aukcja kończyła się, wam powiem, 14 maja. Oj! Okej. Dobra, muszę się troszkę spieszyć, bo teraz ten czas minie. Więc tak, nie ma ze mną chudzinki, chociaż była tutaj dzisiaj, ale oczywiście chłopacy nie mogli nam puścić nas na komputer, a kamerka jest tylko tu, bo oczywiście się musiała tego, aparat musiał się tego, aparat musiał się zepsuć, a Mariusza telefon musiał oczywiście, jak żeby inaczej, musiał się zablokować i teraz do plusa musimy dzwonić, bo odblokowali. No. Okej, <laughs> chyba już wszystko, co chciałam wam dziś powiedzieć. Best Friend będzie ciekawy, ponieważ mam więcej pet shopów, tak. Czyli, że Best Friend podejrzewam być bardzo ciekawy. I nie wiem. <laughs> Co ja jeszcze mogę powiedzieć? Będę się spieszyć. <laughs> A więc od razu wam mówię, że Best Friend będzie już niedługo, za miesiąc. Tak, w wakacje. Tak, nie za całe parę dni, parę tygodni, więc czekajcie cierpliwie. Planuję wstawić jakiś teledysk. Nie wiem. Więc już 9 minut, więc żegnam się z wami serdecznie. I no cóż, pozdrawiam wszystkich ludzi.